Pussycat, biłaś się z nim ostatnio. Chodź tu, masz, masz. Chodź. Chodź tu. No nie wiem, daję już mięso jakieś ludzkie, bo przecież jak przychodzi ten kot do mnie tutaj, to ona olca dostaje, nie? Chodź tu. Chodź, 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 chodź. Masz, masz, chodź, chodź. Chodź, pobawimy się, chodź, widzisz? Chodź, no. No, widzisz? Chodź. Chodź. Olej go, to jest facet. Faceci to chuj. Ja. Olej go, olej go. Widzicie? O, zobaczcie na jej oczko, nie? Niestety się ten, no musiały się bić. Niestety się musiały bić. Także teraz na okres już zimowy, jesienno-zimowy, to jest samiec. Okazuje się, że samiec do niej przychodzi. I po prostu... Aj, no nie znam się na kotach, no ale tak wyszło, że się uczę. Możecie pisać w komentarzu, co powinienem robić. Jak pracuję na pełny etat, ja jestem wolnościowcem, więc ja jej zostawiam, słuchajcie, zawsze tu jedzenie rano dostaję i zawsze zostawiam tak drzwi, nie? Uchylone, żeby tutaj ma jedzonko tam dalej. No ale jak jestem w domu, no to już zamykam drzwi, bo inaczej nie ma sensu. Nie, nie puszczę cię. Nie, bo się będziesz z nim tłukła. Nie puszczę cię. Zobaczcie. No i teraz ktoś może powiedzieć, że ludzkie jedzenie jej daje. Nie, daję jej ludzkie jedzenie. Zobaczcie, jakie ma oczko rozwalone. Nie? Chodź, pokaż się widzom. A ja widziałem już kota bez oka. I ten. Na wsi u mojej cioci taki kotek jest. No chodź, skocz. Możesz się pokazać widzom. I ten. I teraz zobaczcie, fioła dostaje, bo ona chce się z nim, nie wiem, co, bzykać? Ojej, ojej. Podeszła mi pod nogi mi podeszłaś, tak, biedactwo, no pod nogi, kopnął ci pan, no widzisz, ale przecież cię niespecjalnie cię nie kopnąłem. No, ale dostaje pierdzielca i dlatego to ludzkie jedzenie działa tak. I parówkę jej dałem, tak mi udrapała, bo po prostu jak jej daję normalne jedzonko, jak jej daję normalne jedzonko, to nie. Ona po prostu na ludzkie jedzenie, no to po prostu wtedy wróci. Mogę ją zamknąć w domu. No tak to od cholery. Od cholery jesteś, pussycat.
Tosia. Pozdrawiam, kochani, super sobotę wam życzę, trzymajcie się, subskrybujcie po więcej w najbliższym czasie na kanale. Oczywiście proces Świadków Jehowy. Następna rzecz, jak pomóc Polsce, żeby Niemcy zapłaciły nam odszkodowanie. To, co prezydent Nawrocki w tej chwili robi, no zrobił mi szacha, ale Niemcom naprawdę niezłego szacha zrobił. Chodź tu, bo no jest to na pewno posunięcie Jarka Kaczyńskiego. I tutaj w tym momencie fajnie to zaszachował, bo no po prostu to jest szansa. Niemcy w tej chwili mają problem, więc uczę się niemieckiego. Będziecie mnie widzieć jako Hitlera, dlatego że w Anglii możemy udawać i mówić po niemiecku, udawać, przebrać się za Hitlera i dokuczać Niemcom. Wiecie, chodzi o markę. Marka polska. Ja chcę, żeby marka polska była tak dobra jak czeska na przykład. Żebyśmy byli w świecie dobrze postrzegani. To żeby to zrobić, trzeba zacząć mówić po angielsku, po niemiecku i po polsku, że słuchajcie, Niemcy, ja mam rodzinę pół polską, pół niemiecką. Jestem z nich dumny. Ale kiedyś mój szwagier powiedział do mnie: Daniel, ty możesz być dumny, że jesteś Polakiem. Ja niestety nie mogę tego powiedzieć, że ja jestem dumny z tego, że jestem Niemcem. To ja ci, Bernard, bardzo chcę pomóc. No nie, nie będę się kompromitował, bo ktoś mnie teraz będzie uczył niemieckiego. Więc chodzi o to, że ja chcę mówić do niemieckiego narodu po angielsku i po polsku i po niemiecku, że chcę Niemców, bo naprawdę spędziłem tam trochę czasu w życiu, bardzo mi też pomogli w życiu i chcę, żebyście byli też dumni z Niemców. To, że się jakiś dupek trafił kiedyś i wybiliście 6 milionów Polaków, przykre to jest, ale przecież jesteś dzieckiem, jesteś dwudziestolatkiem, dlaczego ty masz za to płacić? Ale możesz zmusić swój rząd, swój niemiecki rząd, żeby zapłacić odszkodowania Polakom za te tragedie, które się stały. W ten sposób możemy docierać na TikTokach, Instagramach i YouTubach, kochani, mówiąc w ten sposób po angielsku, po niemiecku, żeby to się stało wiralem. Więc róbcie takie pomysły. Mi to nie przeszkadza, jeśli ktoś robi to szybciej niż ja. Ja, wiecie, pracuję na pełnym etacie, ale będziecie mnie widzieć w ciężarówce gadającego jak Hitler po niemiecku. Trochę to potrwa. Sprawa z tymi dyniami, jak ktoś ogląda, wie, o co chodzi, <laughs> jak nasze kobiety były mądre, w jaki sposób fajnie facetów <laughs> oszukiwały z pewnymi rzeczami <laughs> związanymi ze słowem na A. Też tylko, żeby widzicie, jaka jest pogoda. Pogoda jest niestety butelkowa, <laughs> więc czekałem na słoneczną pogodę, ale chyba się na razie nie doczekam, więc zrobię to po prostu w domu. Albo z kimś, z kolegą jakimś po prostu, żeby mnie tylko nagrywał. Trzymajcie się, kochani, jeszcze raz subskrybujcie po więcej i do usłyszenia na YouTubie, TikToku, Instagramie. Hejka, pa.